Jako pierwszą zapraszamy tutaj do nas panią Annę Wojton. Zapraszamy pani Aniu. Zapraszamy. Poprosimy o pomoc w umieszczeniu tablicy. Także najpierw umieszczamy tablicę, a później mamy festiwalową przysięgę.
To znaczy pan to niesie, a ja za panem.
Jak pani wygodnie.
Dobrze. Ja pana trzymam, dobrze.
Jeszcze raz, szanowni państwo, gromkie, gromkie brawa, pani Anna Wojtan. Wojton, przepraszam, tak, Anna Wojton ukończyła studia aktorskie w Gdyni, filię wrocławskiej Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie. Debiutowała w Teatrze Ateneum w Warszawie. Występowała również w Teatrze Powszechnym w Warszawie. Była związana z Teatrem Nowym oraz Teatrem Ochota. Grała m.in. w takich filmach jak Nowy Jork, Czwarta rano, W Labiryncie, Dzień Świra, Haker, Siedem Uczuć, Zakochani po uszy. Pojawiła się w takich serialach jak Na Wspólnej, M jak Miłość, Pierwsza Miłość, Na dobre i na złe, Samo życie, Rancho, Dziewczyny z Lwowa, Barwy Szczęścia i Na Sygnale. Anna Wojton, szanowni państwo, pierwsza tablica odsłonięta w ramach 25. Festiwalu Filmów Komediowych. No i teraz pani Aniu.
Proszę Państwa, jestem tutaj pierwszy raz. Jestem zaskoczona pięknym miastem, w którym Państwo mieszkacie, żyjecie. I jestem bardzo zaszczycona tym, że mogłam tutaj również uczestniczyć i moje nazwisko jest wśród moich kolegów bardzo znanych. Naprawdę bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Ja się już boję.
W jednym z wywiadów powiedziała pani: kiedy grałam w Labiryncie, nie mogłam opędzić się od wielbicieli. To były piękne czasy. Czy wzdychali do mnie? Wzdychali. I przysyłali mi kosze kwiatów na scenę. Pamiętam, że jeden Włoch zwariował na moim punkcie. Byłam długonogą, długowłosą blondynką. Bardzo się nim zafascynowałam. Miał wielką klasę. Zdecydowanie nie pasował do tamtych smutnych czasów. Pachnący, świetnie ubrany, no i oszalał na moim punkcie. Nasza znajomość ciągnęła się przez parę lat. Oczywiście do niczego nie doszło. Ja dodam od siebie, że był to prawdziwy Italiano, miał żonę i dwójkę dzieci. A teraz poproszę panią Anię.
Bardzo proszę.
Teraz rozpoczęłam rolę
Ja mam powtarzać? Dobrze. Teraz rozpoczęłam rolę
w Lubomirskim Labiryncie
w Lubomirskim Labiryncie i przyrzekam, że zagram ją tak,
i przyrzekam, że zagram ją tak, by i tu nie zabrakło mi wielbicieli.
by i tu nie zabrakło mi wielbicieli.
A wszystkie panie zapewniam,
Że do niczego nie dojdzie.
Że do niczego naprawdę nie dojdzie.
Chociaż i tu są następcy Italiano.
Chociaż i tu są następcy Italiano. To wszystko. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję serdecznie, wszystkich pozdrawiam. I już. <laughs> Dziękuję bardzo.
Jeszcze nie koniec. Proszę Państwa, pani Ania wczoraj miała urodziny. Jest niezwykle sympatyczną kobietą. Myślę, że zaśpiewamy jej wszyscy 100 lat. Dobrze? 3, 4. 100.
Bardzo, bardzo dziękuję. Nie wiem, kto znalazł moją datę urodzin, ale <laughs> kobiety mają tyle lat, ile chcą, także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Także jak Państwo widzicie, w Lubomierzu świętujemy 25. urodziny festiwalu, ale również 18 pani Ani. Także jeszcze raz gromkie 18, dokładnie tak, 18.